Witajcie, to znowu ja, czyli Pan Tymbark. Dzisiaj chciałem Wam pokazać, jak zmienić mm, język na polski. Czyli musimy wejść w... Może ja tak szybko... Yy... Czekajcie, gdzie jest angielski? English Talking. W... Gdy macie tutaj swoje ikonki, wchodzimy, jak macie napis Settings i musimy znaleźć takie coś jak yy, yy, System Setting. Jak już to wejdziecie, to musicie znaleźć tutaj w System La Language i szukajcie sobie tutaj polski. Polski akurat mam tu. I jak widzicie, mam właśnie polski język. Pokażę to jeszcze raz. Może żebyście mieli łatwiej, pokażę to na zwyczajnym statywie, motywie, czyli wejdziemy w motyw. Wejdę Wam, żebyście mieli łatwiej na klasyczny. No to dobra, pokazujemy. Wchodzimy w to. Szukamy czegoś takiego, takich kwadracików. Zapisałem ustawienia systemu, gdy już będziecie mieć na polski. Dajemy X i pojawia się automatyczna aktualizacja, nazwę systemu i język systemu. Wchodzimy w język systemu i tu sobie już szukajcie język, jaki Wam się podoba. Polski jest prawie że po środku. Jeżeli ktoś by chciał jeszcze raz zobaczyć, jak zmienia się motyw, ale już nie będę pokazywała, jak się go ściąga. Wchodzimy tu i tutaj mamy, ja akurat wybrałem sobie Real Madryt i dajemy na przykład zastosuj. I dobra, mam ten motyw, mam. Możemy zmienić chyba... Nie, żadnej tapety. Przejdź do menu. Zdjęcie wyświetlone obrazu. Dobra, tak. Czyli w sumie mógłbym tutaj ściągnąć sobie na przykład tapetę mojej dziewczyny i ją postawić. Ale widzicie, tutaj też możemy bawić się yy, światłością. Kolor, czyli co, mogę na przykład dać żółty, ale tutaj nie widzę. Aha! Czyli, że gdy wchodzimy na to, okej, takie jaja. Moim zdaniem najlepszy będzie oryginalny. No i myślę, że to będzie na tyle, bo nie mam już wam nic po prostu do pokazywania. Tu możemy też, ale ja takiego nie mam, więc w sumie to będzie na tyle. Żegnam was, pa.